Dobra dziewczyny, patrzcie na ten efekt tafli na moich włosach. Jak one błyszczą, jakie one są mięsiste. Ja na co dzień używam tą maskę od Moody. Po umyciu włosów szamponem i odżywką nakładam na dziesięć minut na całe włosy. I po prostu jest taki przepiękny efekt. Wygładzone, tafla bez prostownicy, jak po prostownicy. I co najlepsze, one się nie puszą. Zobaczcie, no ja je czeszę i one w ogóle się nie elektryzują. Są gładziutkie, a jednocześnie nie są ciężkie, tylko właśnie takie lekkie. Oczywiście oprócz tej ich wiralowej maski używam jeszcze odżywkę w sprayu, która jest trzy w jednym. Czyli w mokrych włosach już umytych, przed suszeniem spsikuję sobie całą głowę, bez żadnego wmasowywania, bez wczesywania, bez spłukiwania. Po prostu psikuję i od razu suszę włosy i dlatego ten efekt jest tak wzmocniony. To jest ochrona trzy w jednym, czyli przed termicznymi, czyli przed suszarką, prostownicą, lokownicą, przed mechanicznymi, czyli czapkami, wiecie, szalikami i oczywiście przed U V. Ochrona rewelacyjna. I na Muji wróciła teraz ta mega promocja, która jest bardzo rzadko, czyli minus dwadzieścia złotych na każdy kosmetyk i dodatkowo działa mój kod, czyli dodatkowo wpisując mój kod macie minus dwadzieścia pięć procent zniżki na wszystko, tak więc dziewczyny, obkupcie się, bo taka promocja jest bardzo rzadko i warto z niej skorzystać.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.